Witam wszystkich. Dzisiaj znowu na autopilocie całą drogę. Jadę do Gdańska, do Muzeum drugiej Wojny Światowej. Wiadomo, jakieś atrakcje dla dziecka też muszą być. No i chciałem krótko pogadać na temat, kiedy warto kupić elektryk. Nie tylko Tesla, a w ogóle samochód elektryczny. I krótka odpowiedź. Jeżeli mieszkacie w domu, to już warto kupić elektryka. Naprawdę. Dlaczego? Bo macie w domu zwykle gniazdko dwieście trzydzieści woltów, z którego samochód elektryczny przez noc, póki będziecie spali, się naładuje do tam osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt czy sto procent i będziecie mieli zasięgu wystarczającą ilość na cały dzień, na wszystkie swoje sprawy do załatwienia. Że teraz na przykład to jedziemy ze Starogardu Gdańskiego do Gdańska, Muzeum Wojny Światowej, potem Jump City. No i ten zasięg nie stanowi problemu w ogóle, a przy naładowaniu do dziewięćdziesięciu procent, na przykład taki samochód jak Tesla Model trzy, autostradowo przy jeździe ponad sto czterdzieści kilometrów na godzinę autostradą ma zasięg trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów. Oczywiście z dojazdem od, od domu do autostrady, my tu mamy kawałeczek zwykłej drogi, a potem autostrada i obwodnica Gdańska. Także czy to jest mały zasięg? Nie, zdecydowanie wystarczy na codzienne sprawy, na trochę dalsze wyjazdy. Eee, I czyli jeżeli kupicie sobie elektryka, to dojazdy wokół komina, czy nawet jak kupicie sobie lepszego elektryka, takiego jak Tesla Model trzy, do wszystkich tak naprawdę wyjazdów rodzinnych, to wam wystarczy zasięgu, a na dodatek prąd, którym będziecie ładować na przykład w taryfie G dwanaście W, będzie wam kosztować grosze. Naprawdę. U mnie w Enerdze ja mam trzydzieści osiem groszy za jedną kilowatogodzinę. Ehm, czyli w, w skrócie powiem tak, e, przejeżdżając trzy i pół tysiąca kilometrów na miesiąc, wydaję na prąd dla samochodu coś w okolicach dwieście złotych. A koszt jednego kilometra to chyba poniżej dziesięciu groszy, ale to jeszcze policzę sobie dokładnie, zrobię oddzielne wideo. Czyli pierwsze uzasadnienie finansowe, jeżeli mieszkacie w domu lub macie w waszym garażu podziemnym gniazdko lub możliwość go zainstalowania, lub jeżeli, jeżeli macie na robocie, w pracy, na parkingu też gniazdko i możliwość ładowania samochodu, no to jak to mówią Anglicy, no-brainer. Po prostu samochód elektryczny warto kupić. I to takie, takie jest uzasadnienie. A na dodatek powiem tak, że większość Polaków mieszka w domach jednorodzinnych, czyli na pewno ma to gniazdko. A jeżeli jeszcze macie siłę, no to w ogóle możecie ładować samochód elektryczny z dość dobrą mocą jedenaście kilowatów.
In two kilometers, turn right towards A one, Gdansk.
Czyli dobrze. A na dodatek teraz yy, po, cieszą się popularnością te panele fotowoltaiczne i te instalacje często są przewymiarowane. Na dodatek wchodzi nowa ustawa o tej fotowoltaice i nadwyżki już będą, nie będą takie wygodne. Będzie więcej niż dwadzieścia procent strat przy oddaniu nadwyżki do sieci. I dlatego jak najbardziej warto kupić samochód elektryczny i ładować go w domu. I wtedy nadwyżki nie będziecie mieli. Także pomijając już zupełnie inny komfort jazdy elektrykiem, brak biegów, który on będzie zmieniać, e, zupełnie inne przyspieszenie, zupełnie, in, zupełnie inny komfort wyprzedzania na trasie. Pomijając to wszystko, tylko to, że będziecie mieli stację paliw u siebie w garażu, na dodatek nie trzeba stać z pistoletem, tylko podłączyć, tak samo jak telefon, i pójść sobie w sprawach. Na zasadzie takiej, że jak samochód nam wjeżdża do garażu, to podłączamy. I tyle. A o resztę sobie będzie martwić sam samochód, będzie miał rozkład ładowania, w zależności od tego, kiedy obowiązuje tania taryfa. I nie musicie o tym się martwić. No, a jeżeli macie fotowoltaikę i chcecie ładować nadwyżką, to są takie ładowarki F C, które y, gadają z falownikami. Dogadują się z falownikiem przez Wi-Fi i włączają ładowanie samochodu elektrycznego, kiedy produkujecie prąd, kiedy macie go nadwyżkę, żeby nie oddawać tą nadwyżkę do sieci. Także taki samochód staje nam trochę magazynem energii, bo po prostu ładujemy,
Now turn right towards A one. In two hundred meters, stay straight to take the ramp toward A one, Gdansk.
po prostu ładujemy tą nadwyżkę do baterii samochodu i jeździmy.
A na dodatek elektryki mają dużo zalet, takich jak na przykład teraz promocja bezpłatne autostrady przy opłacie przez AutoPay na cztery miesiące. Na dodatek elektryk może jeździć buspasem, czyli omijać korki w mieście.
Now stay straight to take the ramp toward A one.
Na dodatek elektryk może za darmo parkować w strefach parkowania, płatnych parkowania publicznego. Także dużo zalet. A czy są jakieś wady? Owszem, może są, ale dla przeciętnego, dla przeciętnego człowieka e, zalet jest więcej. Na dodatek dużo jest mitów i propagandy przeciwko samochodom elektrycznym, które chcę zwalczyć i sobie zrobię chyba cykl odpowiednich wideo. Dobra, dziękuję bardzo. Na razie. Hej, jeżeli Wam podobają się moje filmiki, to zapraszam do subskrypcji oraz polubienia tego filmiku. A jeżeli zastanawiacie nad zamówieniem Tesli, to zapraszam do skorzystania z mojego kodu polecającego. Wtedy razem otrzymamy tysiąc pięćset kilometrów gratisowego ładowania na ultraszybkich ładowarkach Supercharger. Dzięki bardzo.